Jestem taki...
O, Hillside,
What is this?
O, jedna mapa.
Hillside. Dobra, zaczynam nagrywkę.
Hillside. Ja też.
Ja już zacząłem dawno.
Ja też.
Przy okazji live.
Ty masz, ty masz Rocky streama, to to się nie liczy.
O nie, to ja muszę... Tak, to ja tutaj wyłączam.
O, o co tu kaman? Ja nie, nie, ja nie znam zasad.
O.
Ja też nie znam.
To jest nie
O co
Pierwszy raz w to gram.
fair.
tu chodzi? Jest obecnie losowanie mapy. Ciekawe, jaka mapa wygra moja.
<laughs> Niemożliwe.
Musi być moja. Kurde, było blisko.
O ku...
Było blisko.
Tego się nie spodziewałem. Hillside?
Hillside!
Wow.
Cześć, witam was ludzie bardzo serdecznie w Tower Unite.
Jej.
Hello!
Gramy z ekipą, taką, taką jak Max i Rocky.
No hej.
<laughs> Ekipa.
Waiting for host.
Chińskie litery! Planet Panic!
Cieszymy się. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Wykrzyknik. Alpha, czyli jak gra Huberta.
Waiting. Waiting for host.
Grube wagi.
E, ty, do, ty Rocky, e, się wczytujesz?
Tak?
Ja mam, ja mam waiting for host.
Loading, Hillside.
No, czyli Rocky jest
O.
Jest.
hostem.
Okej.
Waiting for players. No, jestem hostem.
Loading.
Dwa plus players required to start.
Ty jesteś hostem.
Ciekawe o co, ciekawe o co,
Streamując.
No.
o co chodzi w tym Planet Panic.
Nie mam pojęcia.
No, uciekająca, panikująca planeta.
Planet Panic Alpha.
Nie wiem. A, miałem się
Ready up.
Ready up!
przywitać jak Remigiusz Flacia- Maciaszek. La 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 la. Ja już nie pamiętam nawet.
Kliknij w re, kliknijcie w ready up.
Ready up!
A, ready. Kamila!
A, Kamila!
<laughs> Moja sama będzie na odcinku.
Kamila! Ja chcę być dogsem.
O, Dogs.
O!
Ja chcę być dogsem.
Ooh, let the dogs out!
<laughs> O, to
Woo.
Uf, uf, uf.
kontra widzowie.
Wszyscy dogami.
Aha.
<laughs> Dobra, idę do kaców, żeby mu nie, nie było smutno. Yeah!
Co to
No co to jest?
Piu, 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 piu!
jest?
Piu, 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 piu!
<laughs>
Oh shit.
Piu, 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 piu!
Piu, piu, piu.
What the fuck? Co to jest?
Au!
Cia, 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 cia.
Au! To bolało.
Ała, ała.
Ty durny psie! Ty psie!
Nie.
E?
Zabiłem cię! Yes!
Zabili mnie. Co to jest za
Pa, pa,
Aha, to się...
głupie?
pa, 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 pa.
Piu, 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 piu.
Pa, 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 pa.
Jak tutaj się odwraca? A, pff, dzięki, Max!
Ja będę musiała mojej mamie chyba założyć kanał na tubach.
Ba. Au!
Od szoty.
A!
Gimax!
A to?
Zostaw!
Nie!
Jest!
Kuleczki
Chciałem to dobić!
Wygry...
latają.
O, wygrywamy!
A ja bym polatał.
Gdzie oni są? O tutaj. Tu, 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 tu,
Piu!
Zostaw mnie, Max.
A?
a! Nie!
Giń!
Jej! I po tobie.
O co tu chodzi?
Ale tu są cele. Jakie są cele?
Nie wiem.
Żeby się zabijać. O jest!
Nie, chyba nie o to chodzi dokładnie.
Nie?
Co?
Coś trzeba tutaj zdobyć, tylko nie wiem co. Kurde, idź stąd, kocie.
<laughs> Nie, naprawdę? Nie, no mamy dwa punkty, no zobacz.
Co?
Koty, koty wygrywają.
Znaczy ja wam właśnie dałem punkty.
Nie, macie zero zero.
Jak? dwa zero jest przecież widzę.
Ja opóźnienie mam troszeczkę to.
To ja muszę chyba sobie dać. Aha!
O!
Dzięki, Max. Nikt nie wygrywa, bo nikt tutaj celu nie wykonuje.
<laughs>
O, mamy punkty.
What?
Gij!
Skąd oni mają punkty?
Ja zbieram punkty. Klikam pra- ten, zbieram jakieś kule i klikam prawym przyciskiem myszy w tym tym.
A jest, faktycznie!
Ała! Ała! Ennard.
Faktycznie już widzę!
O.
Ej, dwadzieścia sekund, wygramy.
Nie! <laughs> Zabili mnie!
Jest.
Tak.
Mm, do, dolecę, dolecę, dolecę.
No! No nie!
Dolecę, dolecę, dolecę.
Jest.
Ale bzdura! Ja teraz się dopiero skapłem.
Jej, punkty! trzynaście.
Pięknie.
Koniec. A to są moje koteczki jakieś takie chyba.
Super, nie? Świetnie.
Psy góro.
No to nieźle.
Bo my nie kapnęliśmy się. Nie! Zostaw!
Gin, gin.
I wygrana!
Yeah.
Aaaa! <laughs> Bo was było więcej, dlatego.
Pięknie.
Dogs are the best.
A nie, dwóch na dwóch.
Yeah! Ej, nie, po dwóch jest, co jest?
Psy. O, teraz my jesteśmy
Jeden wyszedł.
O, teraz my jesteśmy kotami.
psami.
No, jest po dwóch.
Moje kulki.
Moje kulki! Nie! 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 Nie, nie, nie. Yes! Ej, what the fuck? Jak wy macie osiem?
Pięknie. Zbierałem, to są nasze kulki.
O ty!
Serio?
Nie ma tak.
<laughs> No serio!
Mam, mam wszystkie.
Mój kumpel, mój gościu mi nie pomaga!
Masz pecha.
Zostaw mnie! No!
No nie!
Tak.
Nie ma tak.
Tak. Nie no, come on!
<laughs> Moje kulki.
O? Bierz kulki, pomagam ci już.
Help me. Kulki transportuję.
Mm.
Nie.
O tak.
Nie udało ci się, Maksiu.
Mm.
Nie.
O tak. Ej, ale podpowiedzieć wam coś?
No come on!
Można z druży- można drużynie zabierać kulki.
Ej, no what the fuck?
Z koszyka przeciwnika.
Naprawdę?
Czyli teraz, Max, musisz nam zabrać z tego.
Jaja sobie robicie.
No. Czyli teraz bronimy naszego koszyka, bo w sumie...
No! No!
Jej.
<laughs>
Mój gościu mi nie pomaga!
Dziękujemy.
Mój gościu nie umie.
Dziękujemy.
O!
Max,
What?
O!
brać go. Nie.
Zostawcie mnie! Zostaw! No come on!
Yes! Yes!
Jak to głupie jest.
Czy ktoś chętny powalczyć? O, bo osiemnaście kuleczków, kotecków.
Nie. Zginąłem.
Jest!
O, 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 ej, oni mają osiemnaście.
Nie mamy kulek w ogóle! What the hell? No what?
Zbierają nam kulki.
Jest, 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 mam, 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 mam.
No my nie mamy kulek na...
Dobra, wygrana.
Ale bzdura.
Prawy przycisk, prawy, jest! Wow.
Pięknie.
Bo mój gościu mi nie
Dobrze, Chucken.
G G. The Results Cats are the
pomaga, to jest nie fair. <laughs>
Dobrze.
best.
Mm.
Jedziemy ich.
Mm.
Ciekawe ile jest rund.
You are the top killer. Będzie hajs.
To jest nie fair.
Będę miał hajs. To jest runda dwa na pięć, wow.
Dwa na pięć, tak.
Mam nadzieję, że będą
Mój
A może
zmiany
gościu nie umie
będzie...
filmów jakieś.
grać.
O, z Maxem jestem!
O, jestem Zenardem. Ojej, to będzie ciężkie.
<laughs> Nie! Nie! <laughs>
Ty jak ty tak wysoko latasz?
Bo umiem.
No powiedz jak. Jestem z tobą mimo wszystko.
Bo umiem. Nie będę ci pomagał.
No.
<laughs>
Nie, come on.
Jest! Jest, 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 jest.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy za dużo punktów. No nie! To ja idę wziąć wam.
Ja nie mogę zapaść. Okej, dobra, mam. No what the fuck? Nie! Dobrze.
Co?
Chucken leci! Chucken leci szybko! Nie!
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, lata.
Zabrał nam kulki!
Pięknie.
<laughs>
Ja póki co zostawię was samych.
Jakie to głupie jest.
Bawcie się dobrze. Na razie, cześć!
Ej, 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 no hej!
Ale come on.
Hej, hej, o!
Nie, nie mam cela.
Chuckena zabiłem, dobra. Biorę kuleczki.
Ja zabiłem też tutaj.
To ja syna, super.
O!
Deklasacja.
Dobra, ja tu, ja tu bronię. O, Rocky! Wracaj się szybko!
Biorę, znaczy biorę te ostatnie kulki.
Wracaj się szybko! Jest ich dwóch!
Biorę cztery kulki.
Jest ich dwóch tutaj, dawaj! No nie, Rocky!
Kurde!
Yeah, double kill.
Chucken! No już wracałem się! Nie m- O, o.
Double.
Dobra, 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 spoko. Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Bierzmy, bierzmy, bierzmy.
Dobra.
Dobra, i tak prowadzimy. Zawaliście. O, dziewiętnaście.
Leci, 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 dawaj! Chuck!
Biorę go, biorę go, biorę go.
A! Zabił mnie!
O! Mnie też!
No nie!
No nie!
O, durne koty, zostawcie te kulki! <laughs> Jest!
Jest, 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 jest. Jest.
piętnaście sekund, odradzaj się szybko.
Szybko, szybko! Jest!
Bierzemy, bierzemy. Stójmy już tutaj.
O, durne koty!
Ale zasuwa.
<laughs> Jest!
Nie.
Jest! Jej! Wygrana!
Nie, kurde.
Dobrze.
Psy głupie, kurde.
Dobre pieski. Ho, ho.
Jej! Winning team, first place, jej!
Że tak powiem, do kuwety.
Do kuwety, durne koty!
Ja nie chcę być tym Enardem.
Poczuj, poczuj mój ból.
Zgłupie.
O, cześć, Chucken!
O, Zena...
O, cześć!
O nie.
Jedziemy ich, dawaj!
O nie.
Dawaj ich! Kot na naszym terytorium! Kot na naszym terytorium!
Lecę.
Mamy. Ej, ej, przyjechał, przyleciał do naszej bazy!
Eee, kot, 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 kot.
Przyleciał do naszej bazy, zabierz! Jest, dobrze.
Kurde. Nie!
Jest.
Max! No nie.
Zbieraj, zbieraj to.
Jest kolejny kot! Kolejny kot! Dawaj go!
Jezu, w którą to jest?
To jest!
O mat.
Dobrze. Zabieraj, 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 dobra. Ej, mamy... Chyba trzeba ich zaatakować, trzeba ich chyba zaatakować tutaj.
Te kulki z środka są jeszcze.
Dawaj, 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 dawaj.
Mine.
Ej, czemu ja nie wziąłem? Kot do bazy, kot do bazy, kot do bazy, szybko! O nie!
Nie, <laughs> Rocky.
O nie, koty w naszej bazie!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! Dobrze, jednego zabiłem.
Ło, co takie ściny mam?
Jednego zabiłem, dobra. Ej, oni mają dwanaście punktów!
No właśnie, co jakim cudem Rocky?
Co? Bo jestem dobry.
Co głupie.
Kot na naszym terytorium!
O, wy macie trzy?
No nie, dobra, nie, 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 nie. Ta zniewaga. What?
Jest!
Kurde! Rocky, co jest? Czemu on tak wymiata?
No.
Jest! O ile mamy w kotecku, czy tam innych kuwienek.
Mm.
Nie! <laughs> Tak.
Dajcie nam spokój! No nie, no come on!
Tak!
Nie mogę wylecieć z ich bazy!
Mm.
Tak! Ło, Chucken, lecisz? Lecisz? O, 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 o!
Brać, brać, brać! Lecimy szybko!
Dawaj! Dawaj!
Nie dacie rady, nie dacie rady.
piętnaście sekund!
A!
Nie dacie rady!
Nie!
Moje, moje, tak, tak, tak!
Nie! Rocky!
Koniec!
Trzy, dwa,
Ale cham!
Dwa!
jeden.
No nie!
Jest! Jeszcze Maxa tak na koniec, jest!
Nie! Kurde.
<laughs>
Ale zdeklasowałem wszystkich.
Mm.
No, ostatnia akcja była dobra.
Czy będzie piąte zwycięstwo z
I hate you.
Cześć, Chucken.
Nardem? Znowu, o, macie okazję.
O!
Jest, dobra, dziabnięty jeden.
Mm. <laughs> Ten, ten pierwszy etap fajny.
Jak się tu nawalają. No nie mogę! Leci nam do bazy, leci nam do bazy!
O, maloła, maloła,
Jest, dawaj, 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 dawaj,
Kurde,
pięknie!
dawaj, dobra.
kurde.
Lecimy!
O, o.
Ej, pies, pies w bazie, pies w bazie!
Co Chucken?
Fuck, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie!
Mnie też zabił.
Nie ma tak.
Kurde!
Ciężkie to jest, ciężkie do wycelowania.
No.
W ogóle te dziwne ścinki takie.
What the fuck, no nie mogę!
Kurde, ten Rocky!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ten Rocky! Wytyfy!
Co to tak wjechał? Na bazę?
Co? Jak? Jak? Pytam się jak?
No hej to.
To tak.
Ile, ile jeszcze planujesz nagrywać?
<laughs> A nie wiem, gramy sobie w trybik.
Nie wiem. No Rocky, no ty chamie, co ty masz takiego aima?
A tak ile, tak, tak co najmniej z godzinkę, czy nie jeszcze?
Nie wiemy, nie wiemy.
Jest!
Co jest?
Dobra, to ja chyba będę chyba grał, wiecie, z wami dobijam.
Znaczy jak pobierzesz, to jeszcze coś...
Znaczy już mam pobrane.
What the fuck?
Aha, to spoko.
Ej, no jak on mnie zabija ciągle?
Jezu Max.
To Jezu czy Max? Decyduj się.
Kurde, co jest nienormalne.
Jezu Max.
O dzięki, ej, więcej dostaliśmy.
To nie Max na nazwisko.
dwadzieścia dwa. O nie, w końcu padłem.
Nie, nie, nie! Zostaw mnie, Rocky! Zostaw mnie! No!
Nie dojedziesz.
No nie, nie, no come on!
Nie!
Do zera nas orżnęli!
Osiem zabójstw.
Jak? Jak on to...
Nie, więcej z
Pięknie.
Ale jak on to ro...
Rokim w to nie gramy. Więcej z Rokim w to nie gramy w ogóle.
Pięknie.
Jak on nas tak trafiał cały czas?
Już lubię ten tryb.
Nie lubimy go.
Dzień dobry.
Nie wiem, po prostu celuję w was i trochę przed was.
Nie lubimy go. What the fuck?
Siema, Hubert.
Ech.
Dzień dobry, moi
Jakie to było głupie.
O.
drodzy zebrani na moim streamie. Właśnie przed chwilą słyszeliście o, y, o ten, jak to się nazywa, godowe.
Jak ja rżnę Maxa.
Wow, ej, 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 ej.
Dokładnie. <laughs>
E,